No to zacznijmy. Skończyliśmy z Mariuszem Staniszewskim na ocenie Konfederacji, to z panem redaktorem od tego tematu zaczniemy. Konfederacja, piwo Mentzena z Trzaskowskim i Sikorskim. Sikorski na wiecu wczoraj mówił, że i właśnie pokazał, że i Platforma pokazała, że jest w stanie z każdym rozmawiać, a Sławomir Mentzen się z tego tłumaczy. I to już tłumaczy się kolejny dzień. Najpierw jeden tweet, potem drugi tweet, bardzo sążnisty i, i, i chyba emocjonalny. To wygląda tak. Doszedłem tam, to jest jeden z fragmentów, ten, ten tweet, jak na wpis na mediach społecznościowych jest bardzo długi, ma kilka, a może nawet i kilkanaście akapitów. Jeden z tych akapitów brzmi następująco. Doszedłem tam, gdzie doszedłem właśnie dlatego, że naprawdę w wielu sprawach nikogo nie słuchałem i robiłem wszystko po swojemu. Zamierzam dalej tak działać. Jeszcze wiele razy podejmę decyzje, które będą się bardzo wam nie podobały. Wierzę, że przyniesie to na końcu sukces. Tak mówi, pisze na Platformie X wczoraj Sławomir Mentzen i cały ten wpis jest utrzymany w podobnym tonie. No i pytanie, czy Sławomirowi Mentzenowi udało się zażegnać niewątpliwy kryzys wizerunkowy, bo to, że na niego się obrazili za piwo z Trzaskowskim i Sikorskim wyborcy PiSu, to pewnie mógłby poniekąd ram, ramionami wzruszyć, chociaż pewnie na tych wyborcach by mu kiedyś zależało, ale to wywołało potężny także opór i zniesmaczenie wśród dużej części, może i większości wyborców Konfederacji. Próbuje ten pożar gasić Krzysztof Bosak, też inni politycy, posłowie Konfederacji. Mniej posłów Konfederacji stoi murem za Sławomirem Mentzenem, to raczej Stanisław Tyszka, kiedyś Kukiz piętnaście, potem przeszedł do Konfederacji, przeskoczył na ten pokład trochę Grzegorz Płaczek i chyba w sumie to tyle. Jak wygląda sytuacja Konfederacji po, po tym weekendzie i po tym spotkaniu z Trzaskowskim i Sikorskim?
Z pewnością ciekawie i nieprzewidywalnie jeszcze. W piątek nikt by nie spodziewał się, że wszystko przybierze taki właśnie obrót i bez wątpienia w tym kontekście nowego znaczenia nabrało <laughs> sformułowanie nawarzyć sobie piwa albo parafraza innego. Piwo się rozlało. Mentzen i Konfederacja do soboty tak naprawdę chcieli i wychodziło im to, prezentować się jako ugrupowanie polityczne, o którego poparcie, poparcie jego zwolenników trzeba zabiegać, do którego trzeba pielgrzymować, prosić o wsparcie, trzeba się wytłumaczyć z poglądów, ewentualnie podpisać jakąś deklarację. No i dwóch kandydatów pielgrzymowało do Torunia, natomiast no jedno Niby niewinne wydarzenie spowodowało, że ta sytuacja się nie zmieni, że ta sytuacja mocno się zmieniła. Niewinne, <laughs> jak sobie przypominam sformułowanie ze znanego popkulturowego filmu House of Cards Franka Underwooda, który powiedział, że polityka jest jak nieruchomości, najważniejsza jest lokalizacja, no to z pewnością Sławomir Mentzen w sobotę wybrał bardzo, ale to bardzo słabą lokalizację. I cytował pan Sławomira Mentzena i rzeczywiście to już jest jeden z kolejnych wpisów po tej burzy, po tym wzmożeniu w internecie. I ja tak pozapolitycznie odnoszę wrażenie, i to już nie pierwszy raz, że Sławomir Mentzen jednak nie do końca dźwiga ten ogromny bez wątpienia sukces osobisty, ale również Konfederacji. Mówiłem to wcześniej już przed pierwszą turą, kiedy zaatakował Karola Nawrockiego po tej pseudoaferze o, o tym mieszkaniu, że zabrakło mu pewnej dojrzałości i podobne wrażenie mam teraz, że on nie próbuje nawet z-, zrobić kroku w tył. Brakuje mu takiej podstawowej empatii politycznej w odniesieniu do swoich zwolenników, czyli zrozumienia, że część z nich mogła poczuć się no, wzburzona, zdradzona albo po prostu nie tak, nie swojo po, po całym wydarzeniu, kiedy cała kampania jest budowana wokół przeciwko popisowi, czyli z jednej strony mocno Platformie Obywatelskiej, z drugiej stronie, strony Prawu i Sprawiedliwości, a tutaj tego typu obrazki. Więc no, sytuacja jest ciekawa i z pewnością dynamiczna.
Oj, jest bardzo dynamiczna. Co się stanie z Konfederacją? Czy to jest tak, że teraz Sławomir Mentzen, który no, tłumaczy się w ten sposób, jak odczytałem. Będę sam podejmował decyzję, nikogo nie będę słuchał i wierzę, że to, co robię, na końcu przyniesie sukces. Trochę też się tłumaczył, że jeżeli czegoś żałuje z tego piwa, to tego, że przez to zaniknę, że to przykryło medialnie jego rozmowę z Trzaskowskim, gdzie jak sam twierdzi, jakoś tam Trzaskowskiego wypunktował. Inni obserwatorzy, czy większość obserwatorów stwierdziła, nawet ci lewicowi, że, że Sławomir Mentzen był milszy dla Trzaskowskiego, że był mniej agresywny, że ten wywiad, ta rozmowa, no bo nie jest dziennikarzem, że ta rozmowa Sławomira Mentzena z Trzaskowskim była na, na łagodniejszych warunkach niż z Karolem Nawrockim. I pytanie, w którym kierunku właściwie te, te trochę tak samoczynnie, chciałem powiedzieć Zosia Samosia, to już mogło być złośliwe, ale w którym kierunku Sławomir Mentzen żegluje w polityce w tej chwili?
Tak, dobrze, że pan mówi Sławomir Mentzen, dlatego że myślę, że to nie jest problem Konfederacji jako ugrupowania politycznego, które konsekwentnie i zresztą sukcesami bardzo dobrze buduje swoją pozycję i ona rzeczywiście jest obecnie bardzo silna. Nikt nie kwestionuje tego, że przed Konfederacją no, świetlana przyszłość niemalże polityczna.
Na szczęście zarówno Krzysztof Bosak, szef klubu, pan Płaczek, Wipler, pani Bryłka i wielu innych polityków jakby wyrazili już jednoznacznie swoją opinię na temat tego wydarzenia. Ale Sławomir Mentzen ma problem i z tego nie da się od tak sobie wyjść, bo człowiek, który dotychczas produkował memy na temat polityków i próbował z polityków głównego nurtu tworzyć właśnie postacie memiczne, w jeden dzień, po całkiem udanej kampanii w ciągu tygodnia, kampanii, w której on już nie był kandydatem, a jedynie politykiem, który rozgrywa karty, no stał się sam memem. Już nie będę tutaj przytaczał konstatacji z internetu, czy w formie treści, czy w formie obrazów, ale w jeden dzień stracił no, cały kapitał, który zbudował i efekty z tego mogą być bardzo różne, bo z pewnością jednych zmobilizuje i skorzysta na tym Karol Nawrocki, bo będą chcieli wyrazić wprost swoje, swoją opinię, oddać swój głos, no zwłaszcza, że jesteśmy w sytuacji rzeczywiście bardzo, bardzo ważnej dla Polski, ale też efekt będzie negatywny, to znaczy część wyborców zdemobilizuje się, uzna, że skoro ich lider, który tak konsekwentnie zwalczał główny nurt, a raptem zasiada z politykami i to jeszcze jakimi, a podobno tam jeszcze byli nieciekawi ludzie z obszaru biznesu do stołu, do piwa, no to na nich to zadziała na zasadzie oni wszyscy są tacy sami, nigdzie nie idę. I to jest ta negatywna konsekwencja tego wydarzenia. Natomiast jeśli chodzi już konstatując, podsumowując, myślę, że samej Konfederacji to nie zaszkodzi, bo, bo wykształciła już naprawdę fajnych liderów, jak Krzysztof Bosak, jak, jak właśnie pan, pan Płaczek i kobiety, które fajnie się prezentują, więc partia sobie poradzi, natomiast Sławomir Mentzen, no to jest dla niego test i jeszcze raz powtórzę to słowo, test dojrzałości politycznej, ale też takiej osobowościowej, bo wyszła z niego natura narcyza, te wszystkie wypowiedzi na temat, ile to on już ma subskrybentów, jak to teraz będzie oddziaływał przez YouTube i tak dalej, i tak dalej. To nie świadczyło, przynajmniej nie wiem, może mój wiek już powoduje, że mam takie, a nie inne spostrzeżenie, e, spostrzeżenia, natomiast no to nie buduje obrazu dojrzałego polityka.
To jeszcze zapytam o tym, jak teraz Prawo i Sprawiedliwość na tę sytuację reaguje. Gościem telewizji Polsat News był Adam Bielan, który powiedział, no jeżeli wygra Trzaskowski, to za jego działania będzie ponosił odpowiedzialność właśnie Sławomir Mentzen. Sławomir Mentzen pod tweetem tele, z graffiti politycznego napisał: mów tak dalej, trochę jakby grożąc, że, że takie no, połajanki w jego stronę strony PiSu mogą się skończyć, że on jeszcze mocniej poprze Rafała Trzaskowskiego.
Tak, be, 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 bez wątpienia Sławomir Mentzen próbuje jeszcze teraz pokazywać, że on rozdaje karty, natomiast no, wyborcy już chyba, jego wyborcy są w sytuacji, w której to oni będą podejmować decyzje i nie patrzeć właśnie na Sławomira Mentzena, który zapowiada na środę jakieś podsumowanie. To jest chyba właśnie takie rozpaczliwe szukanie rozwiązania z tej kryzysowej sytuacji, bo no właśnie, na pytanie, co teraz? Ja jestem przekonany, że osobą, której teraz najbardziej powinno zależeć na tym, by wybory wygrał Karol Nawrocki, jest właśnie Sławomir Mentzen, bo gdyby, nie daj Boże, w co nie chce mi się wierzyć i ze względu na dobro Polski dopuszczać takie myśli, nie wygrał Karol Nawrocki, no to rzeczywiście całe gromy zostaną tutaj skierowane przeciwko Sławomirowi Mentzenowi. No ale myślę, że wyborcy Mentzena są dużo mądrzejsi i oni już dzisiaj powinni zdać sobie sprawę z tego, że to nie jest czas i moment, aby toczyć batalię o to, czy Nawrocki jest w czymś bardziej, czy jest w czymś mniej, no bo ponieważ jeśli wygra wybory kolega od piwa Sławomira Mentzena, no to będzie mniej, będzie mniej wolności słowa, będzie mniej wolnych wyborów, będzie mniej Polski i moglibyśmy tutaj wymieniać, więc to są mądrzy ludzie, wbrew pozorom, i, i będą potrafili podjąć sami decyzję.